Sonia, Rafał, Bobek i kapitan wybrali się po tajemniczą wiertnicę. Póki co ekipa dotarła w okolice Pszczyny, lecz nie może trafić do celu. W kabinie auta szefostwa zaczyna wrzeć.
Nie masz telefonu.
Nie, nie mam! Nie umiesz bić, chłopie, jaki ty jest tępy! Jedź, wbiję i nic, a ty siedź. Jaki but. Siedzi, nic nie robi.
To kaj jedziesz do lasa?
Debilu.
Siedziała 2 godziny.
No siedziała, coś ty robił, makijaż? Halo?
Halo, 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 dzień dobry.
Halo, dzień dobry, my przyjechaliśmy w sprawie tej wiertnicy.
Bardzo dobrze.
No.
Gdzie państwo są?
Wie pan co, my tutaj skręciliśmy, jak jest Jaskółcza, ulica...
Jaskółek.
Jaskółek.
Tak, no trzeba minąć salon Hyundai'a i zaraz za salon będzie taki tir biały stał. Trzeba skręcić w tą drogę, gdzie stoi ten tir.
Dobrze, dziękuję.
Także ja czekam.
To kapitan Curik, weź się obróć i tak jakby nas do świateł i ty tam w prawo przejedziesz.
Dobra. Co pojeżdżymy? Ponawracamy.
Bobek i kapitan dziś stanowczo lepiej znoszą kłopoty niż para właścicieli. Chwilę później wyprawa dociera do celu i jest po problemie.
No widzisz, pan czeka, mama. Wal tam.
No, widzę.
Dzień dobry, witam.
Słuchajcie, zaparkujcie sobie tutaj, mamy dosyć ciasno. Ocenimy temat i zobaczycie, co jest do
Tak jest. Dobra.
Dobrze.
wzięcia, dobra?
Dobrze.
Dzięki.
Kapitan!
Kaptur! Dawajcie tu! Trzeba się ustawić dobrze, bo tu jest ruch. Tu mamy wjechać, a takim samochodem to nie jest hop siup.
Dawaj, dawaj, dawaj. Drugo. Stój, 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 bo te szlaufy.
No baba, chodź! No wjeżdżajcie!
No jedź! Stój, no kapitan!
Przejdzie chyba!
Uważaj, Rafał! Dawaj, dawaj, dawaj.
No, wyproś się i dawaj.
Dawaj, dawaj!
Może już być, nie?
No dobra, ty mama, tak może stać.
Te kapitan!
Dobra, gaś tego upa!
Stój ta, gaś to, chodźcie tam, nie?
Bo już południe, a jeszcze nic nie zarobione.
Śniadanie my nie jedli.
Dawajcie, panowie.
Kaj ta wiertarka?
A gdzie to jest?
Czyli to jest to, tak?
Tak, ta wiertareczka malutka.
No jest wiertareczka.
Czytaj tonaż na tabliczce.
Ja mówię ponad dychę.
Ty, mama, ty mówiłaś, że to mamy na kółkach, że to wciągniemy.
No bo były na kółkach.
No to gdzie są kółka?
Niemożliwe, przy 10 tonach kółka to nie pociąg.
No, panowie, my tu tym wózyczkiem nic nie zrobimy.